Cześć, nazywam się Izitap i witam was w kolejnym odcinku TechnicCraft. Właśnie miałem nagrywać i chciałem dać sobie trochę drzewa i kamienia, teraz już nie mam. I nacisnąłem tak niechcąco praktycznie Build Tier 2 build i okazało się, że wystarczy 64 drzewa i 64 cobblestone'a na drugi poziom miasta. O, usunęło mi tą wieżę. Rozrosło się na szczęście w tamtą stronę. I muszę jeszcze tylko wyłączyć Minecrafta i włączyć go jeszcze raz, bo znowu nie ma żadnych dźwięków, ale właśnie chciałem się do tego przygotować. Ale już chcę wam pokazać od razu, jak to wybudowałem. Proszę bardzo, całkiem dużo tu budynków będzie. Dobra, ja sobie ogarnę te dźwięki, może mi się uda je w końcu naprawić. I widzimy się za chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Jak widać, też się mury powiększyły z tym drugim poziomem. Jestem ciekawy tylko, czy mogę jeszcze trzeci zrobić, bo nie patrzyłem. Teraz chyba nawet nie będzie pisać, dobra. Barracks, to chcę zbudować. Ale nie wiem, czy mi starczy. House, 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 shop, shop, fruit blocks, price list, kingdom. Ach. Price list, barracks, barracks, 320, 320, więc brakuje mi 64 cobblestone'a. Wiecie co? Dobra, zbudujemy sobie jeszcze baraki. Bo mam taką rozkminę, żeby... Ja sobie pozbieram cały ekwipunek na wpół drewna i cobblestone'a. I wtedy dopiero zobaczymy się z powrotem, ale jak już mogę sobie zrobić teraz baraki, to sobie je zrobimy i może wynajmiemy parę żołnierzy. Zobaczymy, jak to działa. Dobra, gdzie one są? Tam, o. O, ale fajne. Ale fajnie wygląda. Haha, tam jeszcze dispenser. <laughs> Wieżyczka obronna. <clears throat> Tak, tak, tak. W dispenserach nic. Czemu tutaj nie ma żadnej bramki? O, tu jest, dobra. Zobaczmy, co jest na górze. Nic ciekawego. Dobra, ale za to mogę sobie wynająć trochę żołnierzy, mam 14 tysięcy. Village, Archer. Dobra. Ile one kosztują? Oni, żołnierze. 100 gold per hire, dobra. Czyli sobie po 4 wezmę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. 6000, dobra. Dobra, będą za mną iść, tak? Come on. Fajnie wyglądają nawet. Dobra. Więc teraz trzeba stąd wyjść. Może ja sobie zrobię tutaj wyjście. Chodźcie. Tylko wiem, że jakoś się dało zrobić, żeby oni sami chodzili sobie i nawalali potworki. Ale nie mam pojęcia teraz jak. Zombiaki. Chodźcie. Będą ich od razu nawalać? Czy muszą mnie zaatakować? Od razu. Dobra, spoko. <laughs> Nieźle nawalają. Guard, follow, war desire. No nie wiem, nie wiem. Wow, dobra. Ciekawe, jak sobie poradzą z nimi. Nawalać go, nawalać go. Macie mi tu nie zginąć. Dobrze, łukami strzelają, wszystko. Hehe. Dobra, coś tam widzicie. Tak samo jak i ja. Obsidian? Ja jeszcze nie wchodziłem do Nethera w ogóle. Netheru. O, tu jeszcze obsidian jest. Jestem ciekawy, co tam jest z tymi żołnierzami.
Czy on ma nadal... Kim on jest w ogóle? Chyba drugi level już mają. I will follow you. I will follow you. Zaraz wracam. Sorry za to cięcie, ale musiałem coś zrobić na szybko. Trzy creepery, wolę tam nie iść z nimi. Ale dobra, czekaj, zaraz, zaraz. Guard, guard. Guard, guard. Guard, guard. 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 Dobra, chyba wszyscy. No, nikt za mną nie idzie. Dobra, niech oni sobie tu patrolują. Właśnie najlepiej jakby patrolowali, a oni będą to pilnować. Nic, może sobie dadzą jakoś radę. Wiem, co zrobię. Wiem, co zrobię. Ale ja tego chyba nie zrobię. Bo chciałem sobie przeczekać do nocy. Ale to się dało w tamtym królestwie, a tam już nie ma w ogóle ludzi. Jestem ciekawy, gdzie ja to mogę zrobić. Chyba nigdzie. To nic, idziemy do mojego domku. Tam się przeczeka. Na łóżku. Dobra, ale ja to już zrobię, bo to bardzo obciąża komputer. Będzie się strasznie długo robiło, jak to nagrywam. Więc widzimy się już widzimy się w nocy w mieście. Zaraz wracam. Sorry za te wszystkie cięcia. Ale inaczej tego zrobić nie mogę. Zaraz wracam. Dobra, jestem jeszcze tutaj, bo mają trochę materiałów do zebrania. Zobaczmy, ile jest. Dobra. Tu mi gdzieś koza goniła. Nie jestem twoją mamą. Słyszę tu jakieś dziwne dźwięki. Chyba skorpiona nawet. I nie ma robotników. Ale za to są normalnie paski porobione. Z tego, co mi się wydaje, to bardzo możliwe, że robotnicy wychodzą z kopalni na noc. Zobaczymy, jak będzie dzień, czy wrócą. Tutaj ich też nie ma.
Dobra, mam trochę jeszcze materiałów, może coś wybudujemy. Pam, param, pam, param. Dobra, ale może pierwszy chodźmy do tych... O fuck. Żołnierze do mnie. Żołnierze do mnie. Już nawalać go. Ha, dobrze. I koleś zamienił się w drugolevelowego. O, ci też są chyba lepsi łucznicy. Fajne to jest. Co chciałem zrobić? Zbudować. Guard. Dobra. Nikt nie biegnie za mną? Nie. Dobra. O, tu jeszcze szczur jest. O, nawet 3. To trochę będą mieli punktów. Szczególnie ten. A ja będę miał hajs. Może sobie jeszcze wynajmę trochę tych żołnierzy. Ała. Give, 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 give. Tylko tyle cobblestone'a? Mało coś. Blok? Food? Ani to, ani to. Large? Bleeder? Bleeder house? Gdzie on jest? Tam jest. A co oni mogą robić? A, to ten koleś teraz tu będzie. <laughs> Zbudowałem mu domek w końcu. Nice. Już go nie ma przy studni, teraz będzie tutaj. Tutaj. Tak czy nie? Tak, tak. Dobra, ile mam hajsu? 7000. Oni tutaj coś nawalają. Sobiutko, trzeba z nimi chodzić. To zaraz. Kupiłem sobie jeszcze po 3. Albo nie. Kupię sobie, znaczy zrobię sobie ten sklep z blokami i tam będę mógł kupywać drzewo i kamień. To jest dobra rozkmina. Dobra, tylko jeszcze muszę wszystkich zwołać, żeby od razu wszyscy za mną poszli.
Za mną będzie iść teraz, prawda? Tak, dobra, to zawaliście. Idziemy na polowanko jakieś, chłopaki. Coś tu już mnie bije? Nie, dobra. Ale tu już jest szczur. Ała, ała! Strzelili we mnie. Nieładnie, chłopaki. Creeper. Ej, no nie we mnie. Trochę to jest chamskie, że oni mnie mogą zabić. Nie! Na szczęście nikogo nie zabił. Enderman. Come at me, bro. Nawalać Endermana. Ha, jest, rozwalili go. Ale mało kasy z niego wypadło. Guard, no follow. O, tam jest parę. Ich. Nice, podobają mi się moi żołnierze. Dobra, ale coś mi jakoś bardzo dziwnie klatkuje teraz. Spróbuję zresetować Minecrafta, zaraz się widzimy. Dobra, jestem z powrotem. Już chyba lepiej. I mamy tu skorpiona. Zabiją go? Jest, zabili go, <laughs> haha. Dobrze. Spisali się na medal. W sumie to fajnie było pójść z nimi do Netheru. Tam dopiero sobie zrobią level. Ale dlaczego niektórzy nadal tam stoją? Follow. Dobra. 3 obsydianu. Ciekawe, ile mam w domu. Wow, wow. Jezu. Jezu, nie! O Boże, ale ich tu przyszło. Chamsko, że spawnią się potwory w mieście. Jeszcze ten creeper, no nie. Co za idiota, jeszcze zginął. A tam jest wilkołak. I szkielety.
Czego ich tu jest tak mało? Czy już tylu ich poginęło? Co, tylko 3 żołnierzy mi zostało? Co jest? Nie rozumiem tego. Nie rozumiem. Spróbuję zwołać wszystkich. Jeszcze tutaj zombiaka mają do zabicia. Wow, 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 z tyłu. Szkielet. A, nie, nie, nie! Nie, proszę nie. Pół serduszka mi wcześniej zostało. Nie fajnie. No nie! Łucznicy są lepsi. O ja cię. Guard, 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 guard. Dobra. Idę sprawdzić, czy mam wystarczającą ilość obsydianu. Zaraz się widzimy, nie chce mi się nagrywać tego, jak tam biegnę. Po prostu to jest bez sensu. Zaraz się widzimy. Dobra, jestem z powrotem. Mam 8 obsydianu, więc jeszcze trochę mało. Trzeba będzie trochę pozabijać tych ogrów. Tak, to chyba są ogry. Dobra, ale to będzie na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie i łapka w górę. Na razie.